Witajcie, z tej strony ja, Polak.pl, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla was magazyn LEGO Ninjago numer 6 na rok 2019. No to zapraszam do oglądania. No to więc tak, tu jest okładka. Tutaj mamy reklamę kart Lego Batman. Tu jest spis treści. Tutaj mamy opis figurki, którą możemy dostać w tym magazynie, czyli Beznogiego. Tu jest instrukcja do tej figurki. A tutaj na szóstej stronie mamy dalszą część tej instrukcji. I tu jest misja pod tytułem Ścieżki Ninja, a tutaj kolejna misja Uwolnij bohaterów. A tutaj jest misja Kto przeciw komu, czyli że takie jakby pojedynki tutaj, zagadki i inne takie. Tu jest misja Para za parą, a tutaj jest Sudoku Samurajów. No i tutaj mamy komiks. A tutaj jest dalsza część komiksu. I tu też jest. No i tak, no i tutaj jest misja Ucieczka przed chmurą Oni. I tu jest taka no pierwsza część plakatu ze smokiem ziemi. A tutaj jest tutaj taki cały plakat z Lloydem i Garmadonem. A tutaj jest druga część tego plakatu poprzedniego, tym razem z Kolem, czyli Uwolnij Smoka Ziemi. A tu jest łamigłówka, poszatkowany mech. I tu jest druga część komiksu. Tutaj też. I tu. I koniec komiksu. No to tak, to tutaj mamy opis Zane'a.
No. Tu są fakty, cytat. O. I tutaj wykryłem błąd, ponieważ Jay i Nia nie znaleźli tego, no wiecie, no tego Echo Zane'a w ósmym sezonie, tylko w szóstym. Kurde. Sezony im się normalnie pomyliły. No i tak to i tutaj jest opis zestawu z Legacy, no z tym mechem samurajem Nii. No tak. A tutaj jest opis zło od tego smoka. No. No. Naprawdę fajny zestaw. Polecam go zakupić. Bo on jako jedyny z tych zestawów z Legacy, on po prostu nie był tak za specjalnie drogi. I tutaj są jakieś prace konkursowe. I tutaj, no, zapowiedź jakiegoś kolejnego konkursu. I tutaj jest zapowiedź następnego magazynu, który już wyszedł. I jest on z Nią. Tak. Postaram się go zakupić jako tako do recenzji, ale ze względu na figurkę to raczej nie. No. Tutaj są rozwiązania tych zagadek. A tutaj jest na końcu reklama magazynu Lego City. A z tyłu mamy tutaj nowe kreskówki na Cartoon Network, czyli ich nowe odcinki, premiery i inne takie. No to teraz przechodzimy do figurki. No to więc tak, tutaj tak jak widzicie jest figurka beznogiego. No i z tyłu on ma taki, no taki jakby plecak.
I też bez nogi no się od innych łowców smoków czymś tam wyróżnia, czyli tym, że się może poruszać tymi swoimi mechanicznymi nogami zamiast prawdziwymi XD. Ale no ta, no tutaj on w ręce trzyma jakiś nożyk i ma on tutaj takie gumowate włoski, podobne trochę do włosów Nadakana, bo wiecie, Nadakan no też miał czarne włosy, ale czy takie gumowate, to akurat nie wiem, bo sam nie mam tej figurki. Ale no tak, no figurka jako tako się prezentuje całkiem świetnie, fajnie. No i z tego co wiem, to to już będzie ostatnia figurka jakiegokolwiek łowcy smoków, jaką dostajemy w magazynach no, z Lego Ninjago. No bo z tego, co tam widziałem na Discordzie LegoTube'a i na YouTubie tak ogólnie, no to tam no, mają być już do magazynów w następnych numerach dodawane figurki z 11 sezonu. No to więc tak, mam nadzieję, że ta recenzja wam się spodobała. No i subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i cześć!